W drodze do świętości możesz go odmówić po prostu z miłości. Wręczę ci różaniec w drodze do świętości. Możesz go odmówić w zupełnej ciemności. Siostro, twe spojrzenie to jest pierwsze wykroczenie. Twoja aparycja, postawa pielgrzyma. I chociaż w nogach mamy kilometry, pozdzierane mamy pięty, mam zamiary nosić plecak twój przez dzień cały.
Tak jest,
Wręczę ci różaniec w drodze do świętości. Możesz go odmówić po prostu z miłości. Wręczę ci różaniec w drodze do świętości. Możesz go odmówić w zupełnej ciemności. Drugiej zwrotki nie mam, tam było.
Nie.
Przez otwarte okno twego Clio.